Druga Księga Kronik, rozdział trzydziesty pierwszy. Kiedy to wszystko się zakończyło, wszyscy Izraelici, którzy tam byli, udali się do miast Judy i zniszczyli stele, połamali aszery, znieśli całkowicie wyżyny i ołtarze w całej ziemi Judy i Beniamina, Efraima i Manasesa. Potem powrócili wszyscy Izraelici do swych miast, każdy do swojej posiadłości. Ezechiasz przywrócił zmiany kapłanów i lewitów. W każdej z ich zmian odpowiednio do służby kapłanów i lewitów, do składania całopaleń i ofiar biesiadnych, aby pełnili służbę i śpiewali pieśni dziękczynne i pochwalne w bramach obozu pańskiego. Część majątku królewskiego przeznaczono na ofiary całopalne, a mianowicie na całopalenia poranne i wieczorne, na całopalenia w szabaty, w dni nowiu księżyca i w uroczystości, tak jak to jest przepisane w prawie pańskim. Rozkazał też ludowi i mieszkańcom Jerozolimy, aby oddawali cześć należną kapłanom i lewitom, tak aby mogli oni wytrwać w prawie pańskim. Skoro tylko rozszedł się ten rozkaz, ofiarowali Izraelici pierwociny zboża, moszczu, oliwy i miodu oraz wszelkich ziemopłodów i przynieśli obfite dziesięciny ze wszystkiego. Izraelici i potomkowie Judy, którzy mieszkali w miastach judzkich, dostarczyli dziesięcinę z większego i drobnego bydła oraz dziesięcinę z darów poświęconych Panu, ich Bogu. Składali to wszystko na stosy. Trzeciego miesiąca rozpoczęli układanie tych stosów, a w miesiącu siódmym zakończyli. Przyszedł potem Ezechiasz ze swymi naczelnikami i zobaczywszy stosy, błogosławili Pana i jego lud Izraela. Pytał wówczas Ezechiasz kapłanów i lewitów w sprawie tych stosów. Odpowiedział mu wówczas Azariasz, arcykapłan z rodu Sadoka. Gdy zaczęto wnosić tę świętą daninę do domu pańskiego, najedliśmy się i nasycili i pozostało jeszcze w obfitości, albowiem Pan pobłogosławił swój lud i dlatego pozostało to mnóstwo rzeczy. Rozkazał więc Ezechiasz przygotować składy w domu pańskim, gdy je przygotowali. Wnieśli tam świętą daninę, do, to jest dziesięcinę i rzeczy święte. Przełożonym nad nimi został Lewita Konaniasz i jego brat, Szimei jako drugi, a Jechiel, Azazjasz, Nahat, Asechel, Jer- Jerimot, Jozabat, Eliel, Ismakiasz, Mahat i Benajasz byli nadzorcami pod kierunkiem Konaniasza.
i jego brata Szimejego, zgodnie z poleceniem króla Ezechiasza i zwierzchnika świątyni Bożej Azariasza. A nadzorcą nad dobrowolnymi ofiarami dla Boga był Lewita Kore, syn Imny, odźwierny bramy od wschodu, który przekazywał świętą daninę na rzecz Pana i rzeczy najświętsze. Pod jego władzą byli Eden, Miniamin, Jeszua, Szemajasz, Amariasz, Szekaniasz, którzy mieszkali w miastach kapłańskich. Aby stale rozdzielać należność swoim braciom podzielonym na zmiany od wielkiego aż do małego. Poza wypisanymi do rodowodów mężczyznami od trzech lat wzwyż, wszystkim, którzy przychodzili do domu pańskiego, aby zapewnić służbę codzienną, odpowiednio do ich czynności i zmian. Spisu kapłanów dokonywano według ich rodów, lewitów zaś od dwudziestu lat wzwyż, odpowiednio do ich czynności i zmian. Wpisano również ich dzieci, żony, synów i córki do całego zgromadzenia, bo oni byli obowiązani oddać się na stałe rzeczom świętym. Dla synów zaś Arona, kapłanów mieszkających na obszarze pastwisk ich miast, w każdym mieście byli <clears throat> imiennie wyznaczani mężowie do wydawania części należnej każdemu mężczyźnie spośród kapłanów i każdemu wciągniętemu do rodow- rodowych spisów lewitów. Takie to rozporządzenia wydał Ezechiasz dla całej ziemi Judy i czynił to, co dobre, słuszne i wierne jest wobec Pana Boga jego. We wszelkiej pracy, jaką przedsięwziął w zakresie służby w świątyni Bożej, bądź w zakresie prawa czy przykazań, działał z całego serca, szukając swego Boga i dlatego mu się szczęściło. Koniec trzydziestego pierwszego, trzydziestego pierwszego rozdziału drugiej Księgi Kronik. Rozdział trzydziesty drugi drugiej Księgi Kronik. Po tych wydarzeniach i po tych dowodach wierności nadciągnął Sennacheryb, król asyryjski. Przybył do Judy, oblegał warowne miasta i rozkazał je zdobyć. Gdy Ezechiasz <clears throat> spostrzegł, że Sennacheryb wtargnął i że zwrócił się do walki przeciw Jerozolimie, postanowił wówczas ze swymi dowódcami i wojownikami zatkać źródła wody, które były na zewnątrz miasta, a oni mu pomogli. Zgromadziły się liczny tłum ludu, który zatkał wszystkie źródła oraz strumień płynący pośrodku ziemi, mówiąc: po co wchodzący królowie asyryjscy mają znaleźć wodę w obfitości?
Nabrawszy otuchy, naprawił wszystkie zburzone mury, wzniósł na nich wieżę, a na zewnątrz drugi mur. Umocnił Milo, miasto Dawidowego, i przygotował wiele oszczepów i tarcz. Wyznaczył dowódców wojskowych nad ludem, zgromadził ich u siebie na placu przy bramie miejskiej, gdzie przemówił do ich serc, oświadczając: Bądźcie mężni i mocni, nie bójcie się i nie dajcie się zastraszyć królowi asyryjskiemu, ani temu mnóstwu, które jest z nim, z nami bowiem jest ktoś większy niż z nim. Z nim jest ramię cielesne, a z nami Pan nasz Bóg, aby nas wspierać i aby toczyć nasze boje. Lud na słowa króla judzkiego Ezechiasza nabrał otuchy. <clears throat> Sennacheryb, król asyryjski, który wtedy z całym swym wojskiem był w Lakisz, wysłał swoje sługi do Jerozolimy, do Ezechiasza króla judzkiego i do wszystkich ludzi z Judy, którzy byli w Jerozolimie z tym poselstwem. Tak mówi Sennacheryb, król asyryjski. Na czym wy opieracie swoje nadzieje, gdy przebywacie oblężeni w Jerozolimie? Może Ezechiasz zwodzi was, abyście wydali siebie na śmierć z głodu i pragnienia, mówiąc: nasz Pan Bóg wybawi nas z ręki króla asyryjskiego. Czyż to nie on, <clears throat> Ezechiasz, poz-, poznosił jego wyżyny i ołtarze, a potem rzekł do Judy i Jerozolimy: Przed jednym ołtarzem będziecie pokłon oddawać Bogu i na nim palić kadzidło. Czyż nie wiecie, co uczyniłem ja i moi przodkowie wszystkim narodom różnych krajów? Czy naprawdę zdołali bogowie tych narodów i wszystkich ziem wybawić ich kraje z mojej ręki? Jakiż spośród wszystkich bogów tych narodów, które moi przodkowie klątwą przeznaczyli na zniszczenie, zdołał wybawić swój naród z mojej ręki? Czyżby więc mógł wasz Bóg wybawić was z mojej ręki? Niech was teraz Ezechiasz nie oszukuje i nie zwodzi was czymś podobnym. Nie wierzcie mu, albowiem żaden Bóg jakiegokolwiek narodu lub królestwa nie zdoła wybawić swego narodu z mojej ręki lub z ręki moich przodków. Tym bardziej wasz Bóg nie wybawi was z mojej ręki. Słudzy jego jeszcze więcej mówili przeciw Panu Bogu i jego słudze Ezechiaszowi. Sennacheryb napisał też list, aby wydrwić Pana Boga Izraela, mówiąc o nim: podobnie jak bogowie innych narodów ziemi nie wybawili swych ludów z mojej ręki, tak samo nie wybawi swego ludu z mojej ręki Bóg Ezechiasza. Krzyczeli ponadto donośnym głosem w języku hebrajskim do ludu w Jerozolimie, który był na murach, aby ich przestraszyć i przerazić i tak zdobyć miasto.
O Bogu Jerozolimy mówili tak, jak się mówi o bogach ludów ziemi, którzy są dziełem rąk ludzkich. Król Ezechiasz i prorok Izajasz, <clears throat> syn Amosa, modlili się w tej sprawie, wołając ku niebu. Wtedy Pan zesłał anioła, który wytępił wszystkich dzielnych wojowników oraz książąt i dowódców wraz z naczelnikami w obozie króla asyryjskiego. Musiał więc wrócić do swego kraju z twarzą okrytą wstydem. Wszedł potem do świątyni swego bożka, a właśnie jego, jego synowie sprawili, że padł pod mieczem. Tak to Pan ocalił Ezechiasza i mieszkańców Jerozolimy z ręki Sennacheryba, króla asyryjskiego, i z ręki wszystkich nieprzyjaciół. Obdarzył ich pokojem dokoła. Wielu wówczas przynosiło do Jerozolimy ofiary Panu i kosztowne dary dla króla judzkiego, Ezechiasza, który po tych wydarzeniach urósł w oczach wszystkich narodów. W owych dniach rozchorował się Ezechiasz śmiertelnie. Modlił się do Pana, który go wysłuchał i dał cudowny zna- znak. Ezechiasz jednak nie odwdzięczył się za wyświadczone dobrodziejstwo, ponieważ jego serce uniosło się pychą i dlatego zapłonął gniew Boży nad nim, nad Judą i nad Jerozolimą. Wtedy Ezechiasz upokorzył się za wyniosłość swego serca, on i mieszkańcy Jerozolimy, i nie spadł na nich gniew pański w dniach Ezechiasza. Ezechiasz miał bogactwa i bardzo wielką sławę. Urządził sobie skarbce ze srebrem, ze złotem, z drogimi kamieniami, z wonnościami, z tarczami i innymi wartościowymi przedmiotami. Przygotował także składy na plony zboża, na moszcz i oliwę, obory dla różnych gatunków bydła i owczarnie dla trzód. <clears throat> Pozakładał sobie miasta i wielkie ilości posiadł drobne i większe bydło, ponieważ Bóg dał mu wielkie bogactwa. To właśnie Ezechiasz zamknął górne ujścia wód z Gichonu i poprowadził je prosto na dół ku zachodowi do miasta Dawidowego. Ezechiaszowi wiodło się we wszystkich jego przedsięwzięciach. Kiedy jednak przybyło poselstwo książąt babilońskich, wysłanych do niego po to, by się dowiedzieć o cudownym znaku, jaki zdarzył się w kraju, Bóg opuścił go, wystawiając go w ten sposób na próbę, aby ujawniły się w pełni zamiary jego serca. A reszta dziejów Ezechiasza <clears throat> i czyny jego pobożności opisane są w widzeniu proroka Izajasza, syna Amosa, w Księdze Królów Judy i Izraela. I spoczął Ezechiasz ze swymi przodkami i pochowano go przy drodze prowadzącej w górę do grobów synów Dawida. W związku z jego śmiercią cały Juda i mieszkańcy Jerozolimy złożyli mu hołd. Syn jego Manase został w jego miejsce królem. Koniec trzydziestego drugiego rozdziału drugiej Księgi Kronik.